Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry, jaką jest Warcraft 2 Beyond the Dark Portal. Kontynuujemy kampanię ludzi i dzisiaj taka dość nietypowa misja, ciężkie zadanie, bo mamy zabić skrzydło śmierci, no i zniszczyć, i można powiedzieć, jego legowisko wraz z jajami czarnych smoków. No, jak to wyjdzie, zobaczymy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no ale słuchajcie, skrzydło śmierci to wyjątkowo niebezpieczny przeciwnik, łatwo na pewno nie będzie. No ale zobaczymy. Okej, słuchajcie, musimy ruszać, to na pewno. Dobra, wpłyńcie tu, wy również. Tutaj mamy łódź podwodną i mamy już pierwszego przeciwnika do załatwienia. Dobra, tak, dawajcie, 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 na niego, na niego. Tylko tak, żebyście razem strzelali, o, idealnie. Idealnie, idealnie. Myślę, że taktyczny save z lądowania w tym miejscu z desantu można śmiało, śmiało, śmiało zrobić. Muszę bardzo uważać w tej misji, słuchajcie, jeżeli chodzi o jednostki. Jednostek wręcz tracić nie powinienem, ale zobaczycie zaraz, o co tu chodzi, dlaczego tak, a nie inaczej. Dobra, na razie załatwcie każdego, kto tutaj stoi po prostu i kto tutaj może zabierać nam cenne jakże złoto. Dobra, mamy to do zniszczenia, no come on, come on. O, przejmijmy ich wszystkich idealnie, niszczcie to. Dobra, wszyscy w to miejsce. Wybudujmy od razu jakieś farmy, bo mogą się po prostu przydać. Ej, a ten to co robi? W ogóle mamy dwójkę bohaterów, Alerię i Khadgara. Khadgar akurat jest taki stosunkowo nowy. Oj, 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 oj! Co tu się dzieje? Dobra, już nas chcieli, słuchajcie, załatwić. No tak być nie może, już smoki atakują. Jak widać, smoki są tutaj głównym naszym problemem. Dobra, dawajcie. W ogóle nie mogę za dużo rzeczy robić. Zobaczcie, nie mogę w ogóle tworzyć baraku. Dziwna sprawa, ale prawdziwa, naprawdę. Nie da się. No i w ogóle, tak jakby wiecie, nie, że tylko na razie, przez chwilę w ogóle nie będę mógł tego tworzyć. No niestety. Dobra, postaw to jak najprędzej. Dobra, kto jest ranny? Kto jest ranny? Okej, widzę, że sami jesteście ranni, więc musicie się nawzajem leczyć, to jest najważniejsze. Dobra, tutaj wszyscy zdrowi, wszyscy zdrowi, dobrze jest. Dobra, rozwalajcie to. Dobra, o kurczę, już <laughs> bałem się, że to ktoś inny atakuje. Okej, dobra, dawaj tutaj. Ty możesz drewna tutaj trochę zdobywać, ale ja myślę, że jeszcze jedna farma niech powstanie. Brawo, rozwaliliście to idealnie. Dobra, dobra, tych sobie gdzieś w ogóle odsuniemy tutaj. Okręty to niech tutaj gdzieś zjadą, te to...
Jak jesteśmy atakowani? O nie, nie, nie! Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, czekaj, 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 czekaj. Kurczę, nie mogę stracić nikogo. No i tak uważam, że widzicie, co tu by się stało zaraz. Ojejku. Dobra, do złota, do złota, do złota. Mogę jeszcze nie, dobra, złoto. Na razie potrzebujemy, słuchajcie, dużo złota. Jak tam, kto jest ranny? Tutaj na razie nikt. Ty jesteś ranny, no to co nie mówisz, co nie mówisz. Dobra, już jest bezpiecznie. Słuchajcie, No nie, no nie, no nie, no nie, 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 nie. Dobra, dobra, dawać tutaj. Dawać tutaj, dawać tutaj, lecz, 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 kogo się da, ile się da. No nie, no i straciłem jednostkę. Absolutnie najgorzej. Ej, czemu wy nie pomagacie? Dlaczego tyle tych smoków jest? No dobra, słuchajcie, straciłem jedną jednostkę i to jest niedobre, bardzo niedobre, że tak się stało, no ale dobra, spanikowałem, zepsułem, to moja wina. Tak, za to można powiedzieć, że zaraz będę mógł więcej jednostek tworzyć. Aha, super. Czekajcie, czekajcie, weź, kurczę, no zaraz ubiję tego świniaka, który tu łazi, bo denerwuje. Dobra, załatwiony, tak jest. Dobra, nie no, ale to, że straciłem łucznika, to bardzo źle, bardzo źle, naprawdę bardzo, bardzo źle. W ogóle w tej kopalni prawie złota nie mamy, tylko 27 tysięcy, no ale mówię, armii i tak sobie tutaj za dużej nie potworzę. Dobra, robota wykonana. Kto wykonał robotę? Ty wykonałeś. Dobra, to do drewna. Dobra, no nie, no nie, no. Ej, ilu ich tu podleciało? Ej, niedobrze, niedobrze. Dawajcie, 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 dawajcie w tę stronę. Czy ja kogoś straciłem? O nie, nie, dobra, nikogo nie straciłem chyba. Dobra, no ale oczywiście jesteście tak ranni, że nie mogę na to patrzeć po prostu. Po prostu nie mogę na to patrzeć, co tu się dzieje. Nie no, odsuńcie się. Co wy chcieliście niszczyć? Nie wiem. Nie wiem, co oni chcieli niszczyć. Lepiej tutaj nic nie... Oj, a ten zaraz padnie. Dobra, no i dobra, przynajmniej... A to nie tego leczę. Tego masz wyleczyć. No, no, wszyscy, wszyscy próbujcie. Dobra, jakoś to działa. Szczerze mówiąc, może chociaż właśnie wieżyczka. Tu chyba jedną wieżyczkę stworzyć mógłbym. Fajnie byłoby jak najszybciej jednak zaatakować. A nie, bo tutaj wieżyczek nawet tworzyć nie mogę. No po prostu cudownie. Jak widzicie, po prostu cudownie, cudownie. Tylko chłopów. No i muszę jak najszybciej statki stworzyć i lecieć. Nie, te to jednak gdzieś tutaj niech stoją. One może jakiegoś smoka wypatrzą, bo te smoki też z tej strony atakują niestety. Dobra, potrzebujemy stoczni. Mamy kasę, jest wszystko co potrzebne. Dawać stocznie szybciutko. Wy jesteście zdrowi? No tak, zdrowi w ogóle jak się o nich pytam. Czy macie dość życia? Dobra, ulecz tego. Dobra, okej, jakoś to wygląda. O nie, ten jest jeszcze ranny. Ogólnie dużo jednostki moje oberwały. Tu jest baza wroga, którą powinniśmy... Oj, tego to lepiej nie stracić, bo oni mają łodzie podwodne. Więc... Ej, oni płyną do mnie? O kurde, nie wiem, czy to dobrze.
Dobra, dobra. Rozwalać, rozwalać smoka, pięknie. Tylko mam nadzieję, że ja tutaj nie ściągnąłem wrogich jednostek. Bo jeżeli tak, to bardzo źle. Oj, bardzo źle. No ale zobaczymy. Na razie nikt tutaj, słuchajcie, nie leci. Dobra, ty szybciutko wybuduj to. Oby, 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 bo będzie bardzo źle. No i mówię, gnomikopter musi przeżyć. Ja sobie dla pewności zrobię kolejnego save'a. No i właśnie, przydałby nam się, słuchajcie, jeszcze jedna farma by nam się przydała. Niech powstanie w tym miejscu. Dobra, wy w końcu możecie go uzdrowić nieco. Dobra, jest w pełni uzdrowiony, tak jest. Dobra, no więcej farm. No wiem, że farmy się przydają. No chwileczkę, chwileczkę, zaraz będą. Zaraz się znajdą. Dobra, tutaj. O, praca wykonana. No to dawać, zdobywać co trzeba. Niestety nawet chyba nie mogę, słuchajcie, tworzyć ulepszeń. No właśnie, mogę tylko rafinerię co najwyżej utworzyć. Oj, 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 słabo. Niestety dość słabo. Dobra, więcej nie tworzę. Teraz więcej statków bojowych. W ogóle przeciwnik przestał mnie atakować. Dziwne, ale tak się jednak dzieje. Dobra, wy jesteście uzdrowieni. Dobra, a ten? Dobra, ten już też ma full życia. Dobra, jest wszystko tak jak należy, tylko tyle powiem. Wróg na razie nie atakuje, no ale właśnie, słuchajcie, nasze cele, tak jak mówiłem, zgładź skrzydło i jego legowisko. No i Khadgar, Alleria i Kurdan muszą przejść. Właśnie, teraz jest jeszcze jeden bohater, którego nie mamy, ale którego przyjdzie nam wyzwolić. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Już, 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 kto tutaj się zjawił? Co tu się stało? O, widzę, że oberwaliście trochę, ale jakimś cudem żyjecie. Dziękuję bardzo, że się jednak udało. Że jednak przeżyliście. Dobra, leczenie się powiodło. Nie no, musimy zaraz, słuchajcie, wypływać, nie martwcie się, nie będę tak ciągle tutaj stał w tym jednym miejscu. A właśnie, ty zdobywaj mi drewno, przyda się. Ale okej, myślę, że to jest idealny moment, żeby wyruszyć dalej. Dobra, gdzie ja mam te... O, tutaj mam to, super, więcej statków bojowych. Was też zaraz wyślę. Jak się skończy złoto, no na razie jeszcze tego złota mamy dużo. Może jeszcze jeden chłop w sumie, no może się przydać ogólnie. Dobra, statki, statki, szybciej. Ile ja już tego mam? 6, to jest sporo, ale przydałoby się więcej. Przydałoby się troszeczkę więcej. Dobra, do złota, do złota dawaj. Tak jest. Was też tutaj sobie zaraz prześlę dalej. Dobra. Ile my tego mamy? No dość dużo tych statków. Dość dużo, bez wątpienia. Myślę, słuchajcie, że ruszamy. Ruszajcie w tamtym kierunku. A ty też masz płynąć. Znaczy płynąć, lecieć. Dobra, tutaj jeszcze niech jakieś statki powstaną dla pewności. Dla ogólnego bezpieczeństwa. O, to mogę ulepszyć. No akurat łucznicy niech będą silniejsi. Zdecydowanie się to może przydać.
Czekajcie, najpierw chciałbym rozwalić im statki, zanim zajmiemy się całą resztą. Zaatakujemy na wyspę. Dobra. O, jest co niszczyć, jest co niszczyć, idealnie, dobra, dawać to. O nie, o nie, o nie, nie, oż tu ile tego mi atakuje. Ile smoków tu się w ogóle nagle zjawiło. Dobra, teraz tego, no nie, tam jeszcze katapulta z dystansu. Dobra, teraz ten. Dobra, dacie radę, ja już tutaj widzę, że muszę jednak tworzyć więcej okrętów. Oj, przyda się, oj, przyda. Dobra, rozwalcie to czym prędzej. A nie, no ja już, słuchajcie, muszę tutaj pomyśleć o desancie. Desant pełną parą, no ale tak mi szkoda, że straciłem tego jednego łucznika. Niedobrze, niedobrze. Dobra, jest kolejny statek bojowy. Jazda tutaj. Tu jakoś idzie, no ale najpierw powinniśmy zniszczyć wszystko, co niebezpieczne w tej okolicy. Więc... No nie, no nie, no nie. Katapultę tak blisko mi tutaj postawiliście? O, i ilu tych? Dobra, załatwcie go, załatwcie go, idealnie. Kurczę. Obrywamy, ale jeszcze żyjemy. Dawać więcej, dawać więcej statków. A wy też już płyńcie w tym kierunku. Okej, nie no, słuchajcie, są 4 statki, to już jest coś. Dobra, spróbujcie to rozwalić. Nie dam rady na przykład tutaj podpłynąć. O, i stąd. Ojejku, ale mnie rozwalają te statki. O nie, tego chłopa, tego chłopa zabij. Szybko. Ej, no, w niego bij. No nie, no nie, no jakoś nie mogę, słuchajcie, bić. Nie, no nie wiem, co jest z tym statkiem głupim, ale absolutnie nie strzela tak, jakbym sobie tego życzył. Ani trochę. Kurde, jak ja to trafię? A może wiecie co, nie będę się skupiać nawet na tym, może wylądujemy w ogóle z drugiej strony wyspy. To też może się powieść. Zobaczymy. Nie jestem przekonany w pełni, no ale się zobaczy. Dobra, jest kolejny statek, jazda. Dobra, trochę już tego płynie, tego naszego małego wsparcia. Oni mieli tutaj kopalnię złota, ale już chyba się nieco spóźniłem, już raczej nic z tej kopalni... Oj, nie ten przycisk, nic z tej kopalni raczej nie zostało. Niestety. Dobra, zapiszmy sobie na spokojnie. Chciałbym rozwalić tą oto wieżyczkę. Czy wy naprawdę nie jesteście w stanie w to jakoś tłuc odpowiednio? No nie, no dziwne, dziwne, ale prawdziwe. Ciężko jest to rozwalać. Dobra, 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 kolejne statki. Kopalnie jeszcze mamy, co ciekawe. No, no nie wierzę, zobaczcie, ile tego zostało, no. Dobra, szybko, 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 szybko. Zanim ktoś to naprawi. Bo jak oni to... No nie, oni to naprawili, no nie, no nie wierzę. Ale te statki mają do niczego zasięg, słuchajcie, naprawdę. Katastrofalny, rzekłbym. Niemożliwe, no niemożliwe wręcz. Dobra, no nic się nie poradzi, słuchajcie, straciłem dużo. No mówię, i tak nie mam na co wydawać kasy, więc tylko to nam pozostaje. Tutaj już i tak nic nie ulepszę. Dobra, trzeba gdzieś tutaj wysiąść.
I może jako pierwszych... Dobra, wysiądźcie wy, tylko wy nie zgincie tutaj za bardzo. Dobra, spróbujcie w to tłuc. O, o, o! O nie, nie, tego nie straćmy, tego nie straćmy. Dobra, dobra, stop, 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 stop. Leczcie się, leczcie się nawzajem. Dobrze, dobrze jest. Nawet bardzo dobrze jest. Dobra, teraz myślę, że śmiało możemy wysadzić też tych tutaj. Dobra, i myślę, że teraz zaczniemy, słuchajcie, używać... Oho, ho, już widzę, co wy tam kombinujecie. Użyjmy trochę magii. Może nam się przydać. O, pięknie, wieża strażnicza obrywa i to strasznie. Chyba ją naprawiali. Ale coś im nie pykło. <laughs> Dobra, magia nie jest zła, pamiętajcie. Dobra, weźcie go załatwcie. Nie no, muszę tutaj powolutku, powolutku niszczyć wszystko po kolei. No tak być nie może. Dobra, wy jesteście ranni. W sumie to bym sobie ich uzdrowił. Kto jest atakowany? Kto jest atakowany niby gdzie? Nikogo nie atakują. Dobra, może tego? Dobra, oberwał. Tylko bardzo muszę uważać na tam jeszcze jedną wieżyczkę, która tam była troszeczkę dalej. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że teraz prawie wszyscy na to. Tych w sumie może wy ruszycie na tą wybuchową, strzelającą tak niebezpiecznie wieżę. O, idealnie. Nie, no dobra, słuchajcie, teraz jest już tak, jak powinno być od samego początku. Dawaj w to strzelaj, tak jest. Wy tutaj niszczcie, co się da. No niestety z tej wyspy już nic nie zyskam, no bo niestety, ale no już wydobyli wszystkie surowce, tu już nawet drewna nie ma, co nie? O, nie, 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 nie wyjdziesz, nie wyjdziesz, cwaniaczku. Brawo. Jak tam, rozwalacie tą stocznię? Dobra, rozwalajcie. Wy rozwalajcie to. Mam jeszcze jakiś statek? Mam statek, no to jazda. No mówię, to jest misja, w której nie ma na co wydawać kasy. Co z tego, że mamy tego troszeczkę, no ale o, ci chłopi to w ogóle nie wiedzą, co robić. No nie dziwię im się absolutnie, no bo tu już nie ma co robić na tej wyspie. Dobra, niszczcie, niszczcie, niszczcie to. Dobra, tam rozwalone. Tu możesz jakieś, o, to walnąć, tak jest, przyspieszę to nieco destrukcję tego miejsca. Ale ogólnie magię musimy zbierać, lepiej niech tego zostanie nieco więcej. Dobra, jeszcze jeden statek. Te statki wykorzystamy zaraz, żeby podpłynąć tutaj i zniszczyć kolejną wieżyczkę. No i właśnie, sam ten nasz samolocik może sprawdzić, o zobaczcie, pokazać nam, co tutaj się znajduje tak właściwie. Tutaj mamy smocze legowisko i mamy skrzydło śmierci, które nie chce nawet wyjść. Wiecie, no jakby ten gnomikopter nie robi żadnej różnicy dla skrzydła śmierci, nie zamierza jakby reagować. Dobra, rozwalajcie to.
Wy się tutaj przygotujcie. Na szczęście okrętów nie straciłem, bo jakbym je stracił, to już byłoby GG. Niestety. Dobra, rozwalajcie. Jak już niszczyć, to niszczyć. Czy ktoś jeszcze jest ranny? Nie, wszyscy się prawie dobrze trzymają. Dobra, tak więc wsiadamy na okręt. W to miejsce, brawo. Dobra, zbierzmy wszystkie okręty bojowe. No i słuchajcie... Wow! Ale mnie zatopił! No to nie mam pytań po prostu, co tu się odwaliło. Dobra, pięknie. Ej, no przecież dacie radę w to strzelać, no. Ale, ej, ale to jest tylko wieża obserwacyjna. Okej, ona nie była problemem i nie stanowiła problemu. Nie mogli nic zrobić. Dobra, dobra, dobra. Widzę, że Khadgar musi płynąć swoją oddzielną łodzią wręcz. Dobra, wysiadać. Oho. Dobra, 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 brawo. Szanuję. Takich macie właśnie eliminować. Idealnie. Dobra, i Khadgar też niech przybędzie. No, szybciej, szybciej, szybciej. Wysiadaj, no wysiadaj. Tak jest. Dobra, słuchajcie, dobra, lecimy. Powoli do przodu, jak to się mówi, ale skutecznie. Dobra, leczymy tego tutaj. Dobra, muszę was wszystkich zgrupować w taką naprawdę sporą, ładną grupkę wojowników. No i najpierw gnomikopter niech tutaj troszeczkę przeleci, niech sprawdzi mi, jak wygląda ta sytuacja w tym miejscu. Tu jest dużo, ale widzicie, szkieletów, a szkielety groźne mega nie są. Więc no raczej sobie jakoś radzić będziemy. Oj, tam już troszeczkę gorzej. Tutaj to bym magią chciał wejść. Najlepiej ich tym, wiecie, zjechać od razu skutecznie tym gradem. Dobra, dobra, dobra. Na razie tędy, dawajcie. Tak jest. Skutecznie, skutecznie, brawo. Teraz załatwmy jeszcze te szkielety z tej okolicy. A dopiero za chwilę się wyślę Khadgara. Dobra, Khadgarze, robię często save, ale mówię, boję się po prostu, że coś tutaj nagle zepsuję. A tu może być niezłe wsparcie, jak widzieliście, dla naszej małej armii. Więc dobra, spróbuj to rzucić, o, w taki sposób. Dobra, wycofać się, wycofać się! Pięknie, zadziałało jak należy. Widzicie? Dobry pomysł to podstawa, po co marnować? A tutaj jest naprawdę duże wsparcie. Dobra, dołączcie, dołączcie do mnie. Tak jest, no i dodatkowi łucznicy. Może być. Przy okazji sprawdźmy tutaj sytuację. Tu raczej nic złego się nie dzieje. Tutaj czerwoni mają wioskę. W tej wiosce, no jakieś... O, widzę, że mają rycerza śmierci, ojejku, ale w tej wioski to nawet chyba nie muszę tak typowo niszczyć. Może nawet w ogóle nie muszę się na niej skupiać. Prawdopodobnie. Dobra, który jest ranny? Ty jesteś ranny.
Zrobimy tak, łucznicy i Khadgar w jednej ekipie, cała reszta w tej drugiej. Tylko bez gnomiego koptera, tylko wy. O, tak jest, tak jest, tak być powinno. Dobra, gdzie jest gnomikopter? Tutaj. Przeleć w tym kierunku. Jeszcze wciąż nie uwolniłem tego jednego, na którym mi zależy. Ej, czekajcie, pójdziemy tędy. No, spróbujcie załatwić tego. Brawo. Teraz ten. Pięknie. Teren wyczyszczony jak należy. Każdy, widzę, osobnymi ścieżkami sobie przechodzi. <laughs> Czemu nie? Boję się, że tutaj może być jakaś katapulta niebezpieczna, albo te wieżyczki, które widziałem. Ale tych szkieletów tu jest, a to jest w ogóle jakiś inny szkielet. Aha, bo ten jest czarny, a to są <laughs> czerwone, okej. Okej, dobra, wy się ustawcie tu. Wy, o, z dystansu i wycofać się, wycofać się, wycofać się. Teraz wy robicie robotę, o, pięknie. Bez zbędnego ryzyka. Dobra, trzeba będzie tak, dobra, to będzie trzeba podleczyć ich. Dobra, ty jeden, chodź tutaj, leczcie, leczcie go. Świetnie. Czekajcie, o, jeszcze jeden zagubiony szkielet. I tu już są te wieżyczki, okej, tutaj to lepiej nie podchodzić. Tutaj trzeba będzie ewidentnie z magią wlecieć. Ale najpierw szkielety. Więc ustawcie się tak w miarę skutecznie, na dystans ich trzymajcie. Dobra, niech oni podejdą, niech oni podejdą. O, tak jest, tak jest, brawo. To się ceni, to się po prostu ceni. Dobra, teraz słuchajcie, to już Khadgar musi wlecieć. On ma różne czary, no ale myślę, że tutaj zamieść to absolutnie najlepsze, co możemy mieć. O, jak pięknie padają. Dobra, wycofaj się, wycofaj się. Cisnąć go. Brawo. Dobra, została jedna o, jedna wieżyczka, jeszcze mnie nawet trafili. A ten co tutaj robi? No nie, wycinać przyszli sobie drewno tutaj. No chyba jaja sobie robicie, że ja wam na to pozwolę. Dobra, leczymy. Leczymy tego. Wy się przesuńcie kawałeczek. Wydaje się, że tu jest bezpiecznie, chociaż tu są... A właśnie, bo co my tu mamy? Chwila. Gdzie jest gnomikopter? Gnomikopterze, sprawdź mi. O, i jest katapulta, ale jest i kurdriany i Kairi, to jest ten jego wierzchowiec, ten gryf, na którym jeździ. Ej, dobra, katapultę trzeba zniszczyć. Najważniejsze, absolutnie najważniejsze. Katapulta nie może nic, absolutnie nic zrobić. Dobra, rzućmy to gdzieś tutaj. Kurde, przeżyła. Przeżyła, uciekajcie. Dobra, uda się, uda się, uda się. Udało się to jakoś cwanie zrobić, ale ten to prawie zginął. Chociaż no wydaje mi się, że teraz to mówię i tak powinniśmy już bez większego problemu przejść tę misję. O, jeszcze szkielety. Jeszcze kilka. Niewiele, ale jednak. Dobra, rozwalajcie to.
Rozwalajcie to jak należy, wbijajcie. Dobra. Kolejni łucznicy, słuchajcie, dołączyli do naszej ekipy. No i teraz musimy wyruszyć w końcu, słuchajcie, sprowokować skrzydło śmierci, żeby nas zaatakowało. Dlatego chcę sobie ich tutaj tak jakoś sprytnie, mądrze rozstawić. Czy się uda, no to dopiero zobaczymy. Ale tym, który go zwabi, będzie właśnie Kurdran. Kurdranie, mam dla ciebie ciężkie zadanie. Idziesz sprowokować skrzydło śmierci. Dobra, ucieczka! Dawaj tutaj, dawaj tutaj. Dobra. Czekajcie, zamieć. Zamieć w jego stronę, damy radę. Skrzydło śmierci jest potężne, ale myślę, że będzie musiał oprzeć się naszym atakom. Dobra, no to podlećcie. O nie, Alerio, Alerio, uciekaj. O nie, odejdźcie. Kurczę. Dobra, dobra, dobra. Ucieczka. Uda się. Straty będą duże, ale skrzydło śmierci pokonane, słuchajcie. Mamy to. Mamy to, mamy to. Zginął. Dobra, a teraz pozostaje nam jedyne co zrobić, to zniszczyć smocze legowisko. No i właśnie, słuchajcie, skrzydło śmierci zginęło. Ale czy na pewno? Czy na pewno? No cóż, odpowiedzi w tym Warcrafcie, no nie wiem, może jeszcze w tym Warcrafcie dostaniemy odpowiedź na to, nie wiem, ale ci co wiedzą mogą napisać w komentarzu, o co chodzi. Ale skrzydło śmierci to bardzo ciekawa postać, która no, może jeszcze będzie miała wpływ jakiś na historię. Dobra, zniszcz czym prędzej to smocze legowisko, masz dobre obrażenia, to musi ci się udać. Pięknie, zniszczone. Skrzydło śmierci załatwione, jaja smocze czarnych smoków zniszczone, a my mamy koniec misji. Tak więc zapiszmy sobie. Tym razem ranga generała. Walczyliśmy z klanem Wojennej Pieśni, klanem Przeżuwaczy Kości, klanem Cienistego Księżyca i klanem Strzaskanej Dłoni. O, czerwonych nawet nie chciałem walczyć z nimi, no bo po co? Nie trzeba było. Przejdźmy dalej.
Poszukiwanie artefaktów potrzebnych do zamknięcia przejścia dało hordzie czas, by zorganizować przeciw nam atak. Wielka armada orków zagraża wybrzeżom, które przejąłeś, a armie przymierza na wielu frontach znajdują się pod silną presją. Nasza jedyna szansa na zwycięstwo leży teraz w zdobyciu Księgi Medivha. Cała wiedza o portalu znajduje się w posiadaniu Ner'zhula i jego zakonu Rycerzy Śmierci w fortecy Cienistego Księżyca. Musisz dokonać szturmu i zburzyć twierdzę strzegące wybrzeży jego ziemi, aby nasze wojska mogły otoczyć i zniszczyć jego przeklęte sanktuarium.
No to wiemy, co robić, a cel bardzo prosty. Zniszcz wszystkie wrogie wojska. Będzie się działo, słuchajcie, będzie się działo. Zaczynamy znowu bez wojska, widzę.
Znowu na jakiejś dziwnej wyspie trzeba znaleźć miejsce, w którym można dokonać desantu, no i się trochę pobudować, no bo kasę mamy, drewno mamy, tutaj ropę mamy, wszystko jest, tylko jeszcze to dobrze ogarnąć dobre miejsce na rozbudowę. Ale moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie strzelić łapki w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco, no i widzimy się już wkrótce. Tak więc cześć i czołem i na razie. Hej!